Dzień dobry uczestnicy i uczestniczki Galicja Gravel 2023. Tu Łukasz Marks, wasz nieustraszony i niestrudzony kamerzysta z kanału Wywiady na Rowerze. Jak widzicie, zawitałem też na Galicję. To mój debiut w tym wyścigu, to znaczy pierwszy raz będę go filmował. Jestem bardzo ciekaw tej Galicji, bo dużo o tym słyszałem w wyścigu. To często gdzieś się w jakichś rozmowach przejawia i zawsze z Galicją kojarzy się takie określenia jak szybki, jak flow, jak rekordy prędkości, o takie tutaj padają podobno. Właśnie tutaj niektórzy pierwszy raz jadą longiem, bo szybko, bo krótko, bo można lecieć. No właśnie ciekaw jestem, jak ten wyścig będzie wyglądał, jak on w waszych opiniach będzie przebiegał. Szybki, ale ja mam rower elektryczny, więc mi nie uciekniecie, <laughs> na szczęście, mimo że wyścig jest szybki. Mój kanał polega na tym, że ja podjeżdżam do was w trakcie wyścigu i rozmawiam z wami. Robię z wami wywiad, zadaję wam pytania, wy na te pytania odpowiadacie. O, czekajcie, a tutaj w tle jest mój kamper. Jeżeli zobaczycie taki kamper stojący gdzieś przy drodze, to znaczy, że ja się będę gdzieś kręcił w pobliżu. Podjeżdżam, zadaję pytania i rozmowę z wami taką przeprowadzam. Pytam was o to, jak wam się jedzie, jak wyścig, jak trasa, jak sprzęt. No wszystko, co związane z wyścigiem i co związane z wyścigami ultra w ogóle, bo często mi opowiadacie też o tym, jak śpicie, jak jecie, jak w ogóle, jaką taktykę przyjmujecie na te wyścigi. Mój kanał Wywiady na Rowerze jest pełen takich wywiadów, tam tych rozmów z różnych wyścigów, przeróżnych, jest to uporządkowane wyścigami, także zapraszam na kanał. Można się dowiedzieć, co sądzą inni ultrasi, można się dowiedzieć też to nie tylko od czołówki, bo ja przeprowadzam wywiady po prostu z wszystkimi uczestnikami, oczywiście nie z wszystkimi uczestnikami danego wyścigu, ale z wszystkimi w tym sensie, że i z czołówką, i ze środkiem stawki, i też z tymi, którzy jadą na końcu. Można to porównać, można się dowiedzieć z tych wywiadów, co myślą ci, którzy jadą longiem, czyli bez spania, a co myślą ci, którzy wybrali się po prostu na wycieczkę i postanowili potraktować to turystyczno-krajoznawczo. Wyjaśnię tutaj, bo wiele osób pyta, jak to jest, czy ja jestem częścią sztabu organizacyjnego danej imprezy, czy nie. Nie, nie jestem. Oczywiście działam w porozumieniu z organizatorami, ale kanał jest finansowany ze sprzedaży tych filmów wam jako pamiątka, czyli deal jest taki, układ jest taki, że wy zamawiacie u mnie taką pamiątkę, taki film, a on potem trafia na kanał. Można też ode mnie kupić surówkę, można kupić właśnie taki wywiad, można materiał swój do tego dorzucić i kupić taki ode mnie reportaż. Życzę wam przemiłego wyścigu, życzę wam wyścigu bez awarii, bez kontuzji, wyścigu, który po prostu przebiegnie tak, jak chcecie. Pogoda się szykuje niezła, co prawda tam niby jakieś w prognozach są niewielkie opady deszczu, ale to chyba tylko niewielkie, więc to wam nie przeszkodzi, upału nie będzie. Także co, nic tylko wsiadać na rowery i jechać. Do zobaczenia w takim razie na trasie. Cześć, cześć!